Grałeś w gry od zawsze? To ci towarzyszyło?
No, no, tak, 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 no od dziecka, od dziecka, od, od najmniejszych, najmłodszych lat.
To jaka była taka pierwsza gra? Czy to była właśnie ta pierwsza gra, w którą się tak zagrywałeś?
Wiesz co? Nie, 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 nie. Pierwsza, pierwsza, pierwsza to były Heroes of Might and Magic trzy chyba.
A, no tak, Heroes trójka.
<laughs> I, i FIFA. No, bardzo dużo FIFA.
FIFA dziewiątka u mnie była taka przełomowa, nie wiem jak u ciebie.
U mnie chyba szóstka. <laughs> Bo ja miałem wcześniej kompa też i mój ojciec jest fanatykiem wielkim piłki nożnej, więc on e, FIFA dwa tysiące sześć już była, FIFA siedem.
<laughs> Mm.
Potem jak kupiliśmy PlayStation, to Pro Evolution Soccer trzy.
Fuh.
I to była giera potężna, no tam y, Milanem pamiętam, że zawsze grałem, tam Seedorf, y, Pirlo, no, ach, pięknie, no.
No, jak to chodziło. Pięknie. A Gothic? Gothic jeden, dwa?
Y, wiesz co, grałem chwilę w Gothica jedynkę, ale nie wiem, nie miałem, ja kurczę, na moim kompie byłem młodszy, miałem słabego kompa dosyć. I Gothic, jakiś Wiedźmin jedynka, no to nie chciało iść w ogóle, ja pobierałem Metina dwójkę trzy dni. <laughs> Ale pamiętasz te czasy na pewno, jak się, jak się zostawiało na noc komputer odpalony, na dwa dni się zostawiało komputer odpalony, jak się przerwało w trakcie nocy, mówię, nie!
<laughs> No pamiętam. Oczywiście, że tak. Za każdym razem, ej, ja żyłem w takim stresie, pamiętam, że miałem komputer oczywiście w moim pokoju.
<laughs> Tak! No.
Zostawiałem go odpalony na noc, żeby się ściągało. Ja potrafiłem się ze stresu obudzić w nocy i wiesz, to czerwone światło gdzieś tam z jeszcze przedłużacza, ja tam patrzę, czy wszystko jest okej, czy się ściąga.
Mhm. A no najgorzej, jak ci się właśnie obudziłeś się w nocy i zobaczyłeś, że ci się ekran wygasił.
Tak.
I mówię, o nie, o nie! <laughs>
<laughs> Dosłownie to najgorzej.
No.
Ale pierwszy raz w taką grę competitive, w grę e-sportową.
Mhm.
Kiedy to było? Kiedy taką zagrałeś? I jaka to była gra?
O, myślę, że Counter Strike jeden sześć, dwa tysiące dziesiąty, jedenasty jakoś, coś takiego. Miałem właśnie sąsiada, który grał strasznie dużo w, w C S a, był starszy ode mnie o, o cztery lata i ten, miesz-, mieszkaliśmy dosłownie dom w dom i ten, do niego przychodziłem, on mi tam Metina pokazywał, C S A jeden sześć i mieliśmy w Golczewie, w mie-, w miejscu, w którym pocho-, z którego pochodzę, mieliśmy swój własny serwer C S A jeden sześć. Się nazywał Misiek, tam wchodziło po dwadzieścia trzydzieści osób na serwer.
Uuu.
No, mega mocne, mega mocne. Pamiętam,
Też mieliście takie mega nuty dobre zaimplementowane do serwera? Bo pamiętam, grałem na takich serwerach, gdzie wiesz, wybuchała bomba i było zaraz wybuchnie bomba.
stary, nie pamiętam, zbyt mały byłem, żeby to ogarniać. <laughs>
O, super, <laughs> mega vibe to był.
Nie, nie pamiętam, nie, stary, możliwe, że mieli powgrywane, ja grałem bardzo mało na tym serwerze, bo jak już grałem, znaczy kiedy, wtedy grałem, kiedy zazwyczaj przychodziłem do niego do domu, nie, bo, bo ja miałem strasznie słabego kompa, bo ja miałem laptopa jakiegoś, co dostałem na komunię i <laughs> on był strasznie mierny generalnie, no nic na nim nie szło.
To w takim razie C S jeden sześć, dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty i rozumiem, że dwa tysiące trzynasty czy tam czternasty już bardziej, to co, Counter-Strike Global Offensive?
Mhm. Tak, tak. No. Dokładnie, no. W Globala zacząłem grać bardzo dużo. Mam w sumie chyba łącznie, jak się tak połączy wszystkie konta, bo na dwóch mam waka, ale nigdy nie cheatowałem, ja nigdy nie cheatowałem.
Oczywiście, oczywiście.
Pożyczyłem, pożyczyłem konto mojemu ziomkowi.
Ludwiczek, wierzę ci.
A na paluszek.
<laughs>
<laughs> Ale nie, naprawdę, yy, pożyczyłem konto mojemu ziomkowi i <laughs>
Ziomek, kolega, kolega grał.
generalnie myślałem o tym, żeby napisać ostatnio do niego, tam, <laughs> bo zobaczyłem, ile mój ekwipunek jest warty.
Uuu, a byłeś enjoyerem, tak? Skinów openingów?
Nie, po prostu stary, generalnie przez tyle, bo ja dostałem waka jakieś dziewięć lat temu, siedem lat temu, nie?
Mhm.
Na tym koncie, na dwóch kontach. I jak wszedłem w ekwipunek i te skrzynki stare po prostu, które wtedy chodziły po trzy centy, one teraz chodzą po dwadzieścia złotych. I cały mój ekwipunek tam jest warty około tysio-, tysiaka, nie?
Brach. Połowa garzy z gadzi.
I ja mam takie, nie no koleś, ty, oddawaj mi waka. <laughs>
<laughs> Bez kitu.
No, no.
Ja się. I dobra, to był dwa czternaście, dwa piętnaście.
Tak mniej więcej i w tym samym, właśnie w tym, właśnie mniej więcej w tym samym czasie, jakoś to był czwarty sezon, no to chyba tak dwa tysiące czternasty rok, nie?
To kiedy, kiedy pojawiła się liga?
Mniej więcej.
Okej, no czwarty sezon dwa tysiące czternasty to jest bardzo łatwo policzyć, tak.
No, tak, tak mniej więcej. Yy, no to pamiętam, że wtedy zacząłem grać w ligę. Yy, cały czas z Malphitem. <laughs>
<laughs> Twardy jak skała, dobrze.
Yy, no, ale ja, nie, ja bardzo długo mi zajęło wbicie trzydziestego levelu wtedy, żeby grać te rankedy. Myślę, że zajęło, bo ja byłem takim niedzielnym graczem bardzo League of Legends, ja grałem tylko tak z ziomkami, bo ja nie umiałem, a moje wszyscy ziomki już ogarniali, nie? Lola, więc to tak, wiesz, wiesz jak to jest, jak wchodzisz do jakiejś gry, gdzie, takiej jak LOL, gdzie trzeba się naprawdę dużo nauczyć o postaciach, o wszystkim.
Tak, próg wejścia jest bardzo duży.
Tak, tak, no, nauczenie się Lola jest ogromne, ogromnie dużym questem.
Mhm.
Yy, więc tak naprawdę ja grałem, d-, d-, że tak zacząłem się interesować jakoś bardziej graniem w Lola, to tak dwa tysiące szesnasty myślę, bo robiłem takie roczne przerwy od grania w sumie, nie? Zawsze w Lola, bo grałem głównie w C S a.
Czyli byłeś zdrowym człowiekiem.
Byłem zdrowym człowiekiem. A bo nie dokończyłem sobie, bo wracając tak do C S a, to tak, y, łącznie licząc wszystkie konta, no to mam koło pięć i pół tysiąca godzin w C S a.
Wow, naprawdę dużo.
No troszkę jest, no troszkę tego jest.
I co, myślałeś kiedyś o tym, żeby zostać profesjonalnym graczem? Próbowałeś?
Y, wiesz, nie, ja za słaby jestem w grze, w sensie y, lubię, nie? Mega lubię, śledzę zawsze e-sport od dzieciaka.
Mhm.
Y, Virtusów oglądałem, tam y, właśnie Lola trochę mniej, Lola z Lolem się bardziej zacząłem interesować proplayem od jakichś tak trzech lat mniej więcej, y, bardziej, a ostatnich dwóch to już w ogóle. Em, no ale, ale no, no nie śledziłem jakoś bardzo dużo tego proplayu, nie? Wtedy, więc nigdy, nigdy nie chciałem też być jakimś proplayerem, bo po prostu jestem mierny w gry komputerowe.
Rozumiem. <laughs> Ale pytam dlatego, bo lubisz rywalizację i myślę, że tutaj musisz przyznać mi rację, w końcu hej, walczyłeś na gali nawet w M M A, e, więc w e-sporcie czy nie stawiałeś pierwszych kroków w takiej rywalizacji, czy może był to właśnie sport, bo wspomniałeś o piłce nożnej?
Tak, tak. Nie, wiesz co, ja y, trenowałem też taniec towarzyski dziesięć lat.
<laughs> <laughs> Więc myślę, że, myślę, że to była taka pierwsza rywalizacja jakaś, nie?
Widziałem, widziałem te kocie ruchy, to ciało, no to musiało chodzić.
W sensie, no też piłka nożna. Ja w ogóle bardzo lubiłem sport, bo ja w, w liceum byłem e, kapitanem drużyny siatkarskiej naszej szkolnej. E, w gimnazjum e, rozgrywający.
Aha, jako libero.
Nie graliśmy z ustawieniem libero, graliśmy na dwóch rozgrywających.
Ciekawe. Hmm.
No. <laughs>
<laughs>
E, wiesz co, w, w gimnazjum bardzo dobrze mi szło na kole w piłkę ręczną. Nawet e, pojechaliśmy, pamiętam, kiedyś na turniej okręgowy do Gryfic i przyjechały szkoły z tam z S M S, C K S-u ze Szczecina, e, jakieś tam szkoły sportowe. No i pytali się, czy nie chciałbym iść do nich do szkoły, nie? Wiesz, no ja byłem wtedy, wtedy chyba w piątej podstawówce albo w pierwszej gimnazjum, coś takiego.
Naprawdę, wow, okej.
Jakieś te, te rejony, nie? Mniej więcej.
I wtedy myślałeś może o tym, że sport to będzie właśnie twoja przyszłość?
Tak, tak, tak. Ja chciałem, ja chciałem być trenerem tańca towarzyskiego w ogóle, nie?
Połączysz z tym życie zawodowe?
Bardzo, bo ja już wtedy też tańczyłem i czułem zajawę do tego, że mam, mam taką smykałkę do tego, nie? Że wiem, wiem, wiem o co chodzi. No a poza tym zawsze lubiłem grać w gry komputerowe po prostu, nie? <laughs>
<laughs> To niesamowite, że właśnie łączyłeś jedno z drugim, to jak dwie skrajności. Rzadko kiedy rozmawiam z osobami, które interesują się sportem i mówią, nie, u mnie to właściwie było jedno i drugie, mocno interesowałem się sportem, właściwie to chciałem być sportowcem.
No.
To który był moment w twoim życiu, kiedy to było, kiedy zacząłeś odchodzić od sportu, od tańca towarzyskiego? Który to był rok?
Y, Wiesz co, to jak kończyłem, dwa tysiące osiemnasty, jakoś to byłem przy osiemnastce i zacząłem odchodzić, bo miałem problem ze stawem skokowym dość spory wtedy. E, już się ciąg-, ciągnęła się kontuzja bardzo długo, tam nieleczona, zmiana trenera, z którym się totalnie nie dogadywałem.
Mhm.
E, poprzedni trener, poprzedni, poprzedni trenerze byłem, e, zakochany, mieliśmy mega dobry vibe, w sensie zakochany tak wiesz, e, że mega mu ufałem, nie, jako trenerowi. Przyszedł nowy trener i nie mogłem się totalnie z nim dogadać, też kłótnie z partnerką ciągłe, ja miałem troszeczkę inne ambicje, ona troszeczkę inne ambicje, ja chciałem być mistrzem świata, jej wystarczyło to, co jest, takie treningi niedzielne i w ogóle, ja byłem na sali codziennie od rana do wieczora, w sensie jak poza szkołą, nie, bo kończyłem szkołę godzina szesnasta, godzina piętnasta mniej więcej, wracałem do internatu, jadłem śniadanie, w sensie jadłem obiad i jechałem od razu na salę, nie?
Rozumiem.
I od, od siedemnastej do dwudziestej drugiej zawsze tak siedziałem, bo lubiłem przyjechać sobie dwie godziny przed treningiem grupowym albo zajęciami i sobie po prostu samemu potrenować, nie?
Ogromne poświęcenie.
Samemu poćwiczyć.
Czyli teraz taka wzmożona aktywność i jednostki treningowe, na przykład dwie w ciągu dnia, kiedy przygotowujesz się do walki, to nie jest dla ciebie żadna nowość, to nie jest szok.
Mhm. Nie, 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 w sensie, no wiesz, trochę jest szok taki, że ja przez trzy cztery lata siedziałem na dupsku w domu i e, grałem na kompie i wpierdzielałem kebaby, nie? No to jest, wiesz, to trochę jest taki skok, jak nagle nie trenujesz nic i wejdziesz w bardzo mocny cykl treningowy, no tak jak mam teraz, teraz mam osiem treningów w tygodniu, e, więc no jest to dosyć intensywne, nie? Ale już myślę, że to jest kwestia ogarnięcia, wzmocnienia po prostu swojego ciała, nie? Na początku było ciężko, te pierwsze takie kilka tygodni, nawet, nawet może dwa miesiące, <laughs> Ale jak już y, zaczęliśmy mocno działać z siłownią, jak już moje ciało się też wzmocniło, y, też y, nie łapię już tak bardzo kontuzji jak na początku okresu przygotowawczego, że tu co chwila gdzieś tam bark wypierdzielony, tutaj y, naderwany biceps, tutaj, no to pierwsze, pierwsze, pierwsze dwa miesiące to co chwila coś, nie?
O wow.
Właśnie naderwany biceps, tam naderwane wiązadła w stopie.
Ale jak już cały się rozpadłeś, to można było cię poskładać od nowa.
Tak, nie, cały czas po prostu na siłowni wzmacnialiśmy mięśnie, które nie dawały sobie rady z właśnie z tym oporem, nie? Który, który był, yy, był gdzieś tam na treningach i, i szerzej, szerzej, już jest lepiej.
Mhm. Stop. Nie no, żartowałem, jedziemy dalej.
<laughs>
U ciebie zawsze była ta rywalizacja, zawsze był sport i nadal ci towarzyszy, ale skąd pasja do League of Legends, do e-sportu? Skąd zainteresowanie akurat tym?
Może w sumie dlatego też się zacząłem tak interesować e-sportem bardziej, bo z ziomami, jak się przeprowadziłem do Warszawy, to oni dużo więcej grali w LoLa niż w C S A, a moje ziomki jednak tam, gdzie, skąd mieszkałem, to grali więcej w C S A niż w LoLa. I jak zacząłem sobie tutaj tak po prostu jakoś odpaliłem parę razy Leca, gdzieś tam zaczęliśmy sobie oglądać z ziomkami.
Odpalałeś polską czy angielską transmisję? Na samym początku.
Ja polską zawsze, Polska, Polsat Games, zawsze Polsat Games, stary.
Klasa, nie no, brachu. Mega, mega. Za to wielki szacun.
Kurde, całe życie z Polsat Games!
Bardzo dobrze! Uh, uh.
Ha! <laughs>
<laughs> O.
Nie, e, nie, no nie, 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 Polsat Games odpalaliśmy sobie na chilleczku, jakieś tam e, ewentualnie e, też lubiłem, wiem, wkręciłem się chyba w, wiesz co, ja chyba, wiem, ja chyba się tak mega wkręciłem w dwa tysiące dziewiętnastym w Worldsy.
Który to był rok? Który to był sezon? A, no to G dwa! G dwa na Worldsach.
Tak, G dwa wtedy, tak, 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 ja wtedy, tak, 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 mhm, dokładnie, dokładnie ten skład i pamiętam, że wtedy się tak zacząłem bardziej, wtedy w te Worldsy się tak wkręciłem, że oglądałem, one były, leciały jakoś od dziewiątej rano chyba wtedy, bo nie, nie, nie wiem gdzie one były,
Caps, Perkz, Wunder, Jankos, Miki, uff, bracie. Tak, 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 to były poranne transmisje. Chociaż czy leciało od dziewiątej? A to były Worldsy, to były w Paryżu Worldsy, więc one chyba w godzinach popołudniowych, mi się wydaje.
może i wcześniej? Okej. Ja wiem, że one jakoś, ja mi się kojarzy, że one leciały z rana wtedy te Worldsy jakoś, że ja wstawałem sobie i tak akurat było, że robiłem sobie kawkę i tak do godziny piętnastej akurat nie miałem nic do roboty, to se oglądałem tego Worldsy, nie? Wtedy się tak jakoś bardziej wkręciłem, no. Chyba tak, chyba to był ten czas, no.
A w samą gierkę wkręciłeś się jakoś w podobnym okresie? Kiedy naj-, najwięcej grałeś w League of Legends?
Uuu. Był taki kurczę moment, ale chyba jeszcze byłem w liceum. No to chyba jeszcze byłem w liceum, jak tak mega się jakoś zajarałem, bo...
To nie tak dawno.
I wiesz co, jak... No trochę nie.
<laughs> Jesteśmy z tego samego rocznika, ja dobrze wiem.
Ko- około pięciu lat temu.
<laughs>
<laughs>
Mhm.
No nie, w każdym razie, kurczę, miałem takie momenty, że yy, na przykład pamiętam, że robiliśmy road y, jakiś z rangami z ziomkiem i to był taki mój pierwszy skok, y, bo ja miałem brąza pięć cały czas i nagle...
I to jeszcze brąza pięć zanim był Iron, tak? Bo mówimy tutaj cztery pięć lat temu.
Tak, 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 nie, oczywiście, oczywiście, brąza pięć zanim był, zanim był Iron.
Okej. Okay. <laughs> O G.
Eee, i i pamię <laughs> pamiętamy. <laughs> I w każdym razie e, z, z ziomkiem, on miał jakąś serię w ogóle dziesięciu wygranych, mówi, ty dawaj, bo jest taki gaz, lecimy. On wtedy grał Lee Sinem tylko, a ja nie pamiętam, Malphite'em chyba, albo... A, nie, chyba Nasusem, chyba Nasusem grałem.
Czyli zawsze top lane to był, tak?
Wtedy był top lane, no, wtedy był top lane jeszcze, bo ja albo...
Okej. Oglądasz Arquela? Bo wiesz, Nasus, Malphite to trochę jego klimaty.
No nie, no oczywiście. Nie, wiesz co, ja bardziej Eliska generalnie, nie? Ja tak full jestem, full, jestem O T P Elis.
Eliska?
Od bardzo długiego czasu.
Uuu, ja też bardzo lubiłem grać Elise.
No widzisz.
Proszę, bracie.
Eliska jest wspaniałym czempionem, ja kocham.
Nie no, tak jak mówiłeś, z tego rocznika sami dobrzy ludzie.
No prawda, prawda, prawda?
<laughs>
Porządny rocznik, nie? Porządne pokolenie. <laughs>
Absolutnie.
No i pamiętam, że ziomek właśnie mówił, że no, i, no chyba wtedy graliśmy top, top jungle sobie połączenie i mówił, że jest w mega gazie, nie? I wtedy pamiętam, zrobiliśmy razem chyba z trzydzieści winów pod rząd. To był taki bardzo intensywny, nie mogliśmy przegrać.
Wait, trzydzieści winów z rzędu?
No stary, graliśmy, w sensie, to nie tak, że nie spaliśmy w nocy też, nie? Eee, on miał na pewno trzydzieści winów z rzędu, bo też nie, nie było tak, że my graliśmy wszystkie gierki razem, ale to był pierwszy taki, że ja chyba w tydzień awansowałem z brąza pięć do silvera jeden.
Mhm.
I to był taki potężny okres.
E-sportowy sen.
Tak, wtedy, wtedy to się narodziło.
Wtedy to się narodziło. <laughs>
No, wtedy jeszcze nie, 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 ostatecznie nie awansowałem do Golda. Golda wbiłem tylko raz w, sezon, w jednym sezonie. <laughs> Raz w życiu, przed presezonem, nie?
Raz to raz w życiu, tak? Był gold.
Bo w presezonie już dużo, dużo razy zdobywałem, nie?
No tak, tak, ale ten oficjalny goldzik był.
Tak, oficjalny był raz, no był raz, był raz.
Jest odhaczony. No to klasa.
Więc jest spoko, chyba był. Mam nadzieję, że był.
Dobra, dobra, na potrzeby, wiesz, ustalmy, że był, był, był.
No tak, był!
Był gold!
<laughs> No więc jakoś, jakoś tak yy, w dwa tysiące siedemnastym się zajarałem bardziej grą League of Legends, w dwa tysiące dziewiętnastym bardziej e-sportem, no i wtedy też zacząłem się dowiadywać o jakichś takich potężniejszych akcjach, jak na przykład, nie wiem, Jankos, y, słynna, słynna obrona Nexusa w H dwa K, tak, wtedy w H dwa K on grał, nie?
<laughs> A, no tak. Wejść to K wtedy, tak. Co wtedy y, słynne słowa powiedział do kamery.
Tak, tak, tak. Yy, tak jest!
<laughs>
Tak! <laughs>
Dokładnie to. A Ultraliga wtedy też w tym okresie? Kiedy zacząłeś Ultraligę oglądać?
Ultraligę zacząłem oglądać jakoś półtora roku temu, dwa lata temu, coś takiego, bo...
Mhm. Czyli to jeszcze zanim ja byłem w Ultralidze, tak? Zacząłeś oglądać.
Tak, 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 chyba tak.
Okej.
Bo y, ja tą Ultraligę tak sobie niedzielnie tylko oglądałem, nie? Jak gdzieś tam zobaczyłem, że leci transmisja, to sobie odpalałem, nie tak jak...
No wiadomo, nie można cały czas oglądać, wiesz, tego najwyższego poziomu rozgrywkowego.
Bo...
Czasem trzeba zobaczyć Leca.
No, no nie, oczywiście, że tak, ale też ja też wtedy, te dwa lata temu, nie, też nie oglądałem Leca tak, że wszystkie y, stricte musiałem obejrzeć, tylko tak też właśnie niedzielnie sobie odpalałem, jakieś dwa meczyki do, z, na drugim ekranie sobie leciały, nie, jak sobie grałem z ziomkami czy coś.
Jasne. Okej.
No teraz to już wygląda zupełnie inaczej.
<laughs>
<laughs> Bo teraz oglądam wszystkie mecze Leca i staram się oglądać wszystkie kolejki Ultraligi, yy, jak leci.
No dobrze, to jakieś gorące opinie od ciebie, Ludwiczek. Na pewno e, chcieliby wszyscy usłyszeć, co myślisz w takim razie o Ultralidze i o Lecu.
No.
To zacznijmy od Leca.
Okej.
Zacznijmy od Ligi Europejskiej.
Dobra.
Dawaj, jakaś gorąca opinia. Może na ten moment najgorsza drużyna w Lecu.
Vitality.
Nie, no, to super team.
<laughs>
Ludwik, super team Vitality.
Tak, przepraszam. Ym, nie, ja nie, szczerze jestem zawiedziony bardzo B D S, bo mega jestem fanem Adama.
Zagrają na Worldsach oczywiście. Mhm.
Yy, nawet mam autograf z jego Polaroidem, jak byliśmy na finale Leca. Z, w ogóle to jest koszulka z finałów Leca, tak mówię, założę do wywiadu.
O, mega. Kurczę, pięknie, faktycznie.
O.
L E C na rękawie pięknie się prezentuje.
<laughs> Prawda? O, wspaniale jest.
<laughs>
<laughs> Więc no, ja jestem fanem Adama i bardzo mnie irytuje właśnie ten sezon, bo no nie radzą sobie chłopaczki troszeczkę, tam jest chyba jakieś, jakieś są mega błędy w komunikacji, nie wiem.
No teraz szybko o Ultralidze jeszcze w takim razie.
Okej, okej, o Ultralidze. A jeszcze do, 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 dokładając do Leca, y, bardzo kibicuję, y, tak jak rozmawialiśmy wcześniej poza kamerą, że Fnatic y, jest, bardzo nie lubiłem drużyny Fnatic przez całe życie, y, ale od kiedy jest tam Trymbeusz, jest Noah z Ultraligi, jest y, Huanoi też.
Dawaj. Pomarańczowy. Trymbi Bembi. <laughs> Tak.
<laughs> Kolejna polska krew tak naprawdę, <laughs> troszkę z polskiej ziemi.
No właśnie. On, on już jest nasz. On jest nasz, tak.
On już jest, on jest nasz. <laughs> Więc można powiedzieć, że to jest polska drużyna.
<laughs>
Y, padła bateria w tej, w lewej.
O, padła, no, ta w, w środkowej.
Ale moja działa, więc dokończę. <laughs>
<laughs>
No, więc, yy, więc w tym sezonie chyba najbardziej kibicuję Fnatic po prostu, no.
Fnatic w L E C. W porządku, to jeszcze jako, że mamy twoją kamerę, jeszcze się uchowała, uratowała, to ostatnie od ciebie, Ludwiczek.
Możesz się tutaj przesunąć, jak chcesz. <laughs>
Właśnie, o, to drużyna z Ultraligi, której kibicujesz, jaka to będzie?
Ja, ja, druży, ja kibicuję najbardziej Illuminar Gaming. Podoba mi się mega u, u, u Illuminar Gaming, że o, lubią podkręcić, lubią, jest tak, tak, totalnie się nie boją, twardo lecą chłopaki.
Absolutnie, jest agresja, nie boją się te chłopaki, tak.
A czy coś mi się nie podoba w Ultralidze? Uważam, że obecnie Ultraliga jest na podobnym poziomie do Leca. <laughs> Nie, jest, dzieją się...
Co oczywiście najbardziej nam się podoba.
To, to oczywiście, że tak. Nie, y, kurczę, bardzo też kibicuję Maturalnym Forsaken, bo mega mi się podoba Zora, jak gra. Y, uważam, że jest mega ogarniętym toplanerem, mega takim świadomym i że po, zrobił bardzo duży progres w przeciągu tam chyba dwóch sezonów, od dwóch, od dwóch, trzech sezonów jakoś jest w U L C?
<laughs> Zgoda.
Coś takiego.
Tak, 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 tak.
Uważam mega progres i jeszcze Kubon grał y, przez kilka, <laughs> dwie gierki, więc no już w ogóle...
Dwie gierki. Solo bolo na Prime udało się zdobyć.
Ja poznałem się z Kubonem, jest y, dobrą mordą, zawsze za Kubonem i zawsze za Damianem Nervarienem Ziają. <laughs>
<laughs> Oni już byli w Ultralidze, więc czekamy na ciebie, Ludwik.
Potrzeba mi piwo.
<laughs> Klasa, dzięki wielkie, brachu.
<laughs> Dzięki śliczne.
Mua. Na tej kamerce się żegnamy.
<laughs>
Do zobaczenia niebawem. Na razie.
Papatki, cześć. <laughs>
<laughs>